I jesteśmy na plantacji pigwowca japońskiego. Chciałem Wam pokazać dzisiaj różnicę między pigwowcem japońskim a pigwą, bo generalnie myślę, że 90% ludzi używa tych słów zamiennie. Myśląc o pigwowcu mówi pigwa, mówiąc pigwowiec myśli o pigwowcu albo o pigwie i odwrotnie, więc jest w tym temacie strasznie, straszne zamieszanie. Pigwowiec w skrócie jest krzewem dorastającym do 1,5 metra wysokości, kwitnie wczesną wiosną, kwiecień, maj, koniec marca już. Ma kwiaty z reguły różowe, purpurowo-różowe, łososiowe. Często uprawiany jest w ogródkach działkowych, gdzieś tam przy blokach, z powodu właśnie swoich pięknych kwiatów, jako krzew ozdobny. Natomiast jesienią wydaje przepiękne, aromatyczne i bardzo zdrowe owoce, które nadają się tylko i wyłącznie na przetwory. Nie są owocami deserowymi. I teraz zaczynamy od pigwowca, czyli od tego, co ja uprawiam. Ja uprawiam wielkoowocowe odmiany pigwowca. Zacznijmy od tego, że pigwowiec japoński należy do rodziny różowatych i mamy takie gatunki jak pigwowiec japoński, pośredni, chiński i okazały. Najbardziej wszystkim znany to jest pigwowiec japoński, w obrębie którego jest kilka odmian hodowlanych. Ja uprawiam wielkoowocowe odmiany pigwowca japońskiego. I czym się to różni od pigwowca, którego wszyscy znacie? Otóż tutaj mamy dla przykładu zamieszany krzew z takim pigwowcem, który wszyscy znamy, czyli siewka. Wyhodowany jest z nasiona, z siewki generatywnie. Owoce bardzo mocno trzymają się, mamy w tej chwili połowę października prawie, a owoce dalej mocno trzymają się gałęzi. Ciężko jest je oderwać. Trzeba użyć siły, żeby je oderwać. Krzewy są kolczaste, bardzo kolczaste, więc ten zbiór jest trudny, wymaga dużo siły i łatwo się pokaleczyć. Owoce o tej porze roku są przepiękne, żółte, aromatyczne. Tak to wygląda. To wszyscy znamy. Natomiast moja plantacja to odmiany pigwowca japońskiego, które rozmnażane są wegetatywnie. I czym się różni owoc siewki od owocu mojego z odmiany? Przede wszystkim wielkością.
To jest różnica. Jeżeli chodzi o owoce, bardzo łatwo odpadają z rośliny, nie potrzeba siły, żeby je zerwać. Spadają same, kiedy są dojrzałe, więc generalnie zbiór jest z ziemi. Te owoce, jeżeli chodzi o wartości odżywcze, to co jest w środku, niczym nie różnią się od tych owoców wychowanych z siewek. To jest po prostu dalej pigwowiec japoński. Podstawową różnicą to jest wielkość owocu. Co tu jeszcze można powiedzieć o pigwowcu japońskim? Owoce widzicie, krzewy widzicie, 1,5 metra wysokości, kwitnienie kwiecień i maj. Pigwowiec japoński często też powtarza kwitnienie jesienią. I tutaj zobaczymy taki przykład, że jedna z odmian właśnie kwitnie. W tamtym roku pigwowiec japoński bardzo mocno kwitł 24 grudnia. Mam filmik na Facebooku, jak pole kwitnie pełną parą, było tak ciepło. Więc on kwitnie i owocuje tak naprawdę non-stop. Teraz podejdziemy do drzewka pigwy i pokażemy różnicę między tak naprawdę pigwą a pigwowcem, bo jest olbrzymia. Teraz stoimy przed drzewem pigwy. Tak wygląda pigwa. To drzewo ma 3-4 lata, więc jest młode. I to jest zasadnicza różnica. Pigwa, po łacinie Cydonia oblonga, też należy do rodziny różowatych jak pigwowiec, ale jeżeli pigwowiec to są 4 gatunki, to jeżeli chodzi o pigwę, to jest jeden gatunek, czyli w rodzaju pigwa jest tylko jeden gatunek, czyli pigwa pospolita. I teraz tak, widzicie sami różnicę, która jest olbrzymia i te dwie rośliny nie mają ze sobą generalnie nic wspólnego, poza zbliżoną nazwą, którą wszyscy mylą. Pigwa pospolita jest jedną z najdawniej, jest jedną z najstarszych roślin uprawianych przez ludzkość. Są badania, że już 4000 lat temu była uprawiana w Mezopotamii. Natomiast jej nazwa łacińska Cydonia oblonga pochodzi od nazwy miasta Cydon na Krecie, gdzie była bardzo popularnie uprawiana już w VIII wieku przed naszą erą.
Drzewo kwitnie w połowie maja, ma piękne, aromatyczne kwiaty, takiej barwy biało-purpurowej, biało-różowej. Liście pokryte kutnerem, owoce w kształcie gruszki lub jabłka. To jest akurat odmiana gruszkowa. Zerwę jeden z najbardziej dojrzałych. One jeszcze nie mają dojrzałości zbiorczej, jeszcze są lekko zielonkawe. Powinny być całkowicie żółte, żeby je zrywać i przetwarzać. Więc mamy różne odmiany, jeżeli chodzi o pigwę, natomiast to jest odmiana gruszkowa. Pokryta jest kutnerem, takim delikatnym meszkiem, który łatwo się strzepuje. Pigwowiec z kolei pokryty jest takim woskiem, śliskim nalotem, więc to jest też zasadnicza różnica. No i zawsze pigwa ma dużo, dużo większe owoce niż pigwowiec wielkości dużej gruszki lub dużego jabłka. Jeżeli chodzi o zastosowanie, jest bardzo podobne. I teraz jeżeli chodzi o różnicę w zastosowaniu pigwy a pigwowca, to dyskusja na ten temat przypomina dyskusję na temat wyższości świąt Bożego Narodzenia nad świętami Wielkiej Nocy. Są zwolennicy pigwy, są zwolennicy pigwowca. Ci od pigwy uważają, że wszystko co z pigwy jest lepsze, ci od pigwowca uważają odwrotnie, że wszystko co z pigwowca jest lepsze. Generalnie przeznaczenie obu owoców jest bardzo podobne. Oba są bardzo twarde, bardzo kwaśne, zatem nadają się tylko i wyłącznie na przetwory. Ja w związku z tym, że hoduję przede wszystkim pigwowca, uważam, że wszystko co z pigwowca jest lepsze, a na pewno nalewka. Na pewno nalewka. Nalewka z pigwowca jest bardzo aromatyczna, bardzo esencjonalna. Zresztą ci, którzy ją robią albo pili, to wiedzą, o co chodzi. Nalewka z pigwy jest bardziej mdła, mniej aromatyczna. Natomiast uważa się, że na przykład dżemy czy konfitury z pigwy są lepsze niż konfitury z pigwowca. Tak jak powiedziałem, ta dyskusja nie ma sensu, bo to jest kwestia gustu. Więcej informacji na temat przede wszystkim pigwowca, jeżeli ktoś chce sobie poczytać na temat jego walorów zdrowotnych, użytkowych, przepisy itd., itd., zapraszam na moją stronę www.spigwowca.pl. Pozdrawiam.